Dzień dobry, witam was w nowym odcinku z GTA SA DYOM Misje Projektantów. Dzisiaj zagramy sobie w kolejną produkcję od Roflejowskiego. Tym razem będzie to misja pod tytułem Wspomnienia z przeszłości. Jak sam autor mnie poinformował, możliwe, że to będzie wstęp do siedmioczęściowego Mission Packa. Myślę, że możemy zaczynać. Ach, San Francisco. Piękne miasto. Szkoda, że niedługo muszę wracać do Los Angeles. Dobrze było odwiedzić miasto z dzieciństwa. Szkoda, że nie spotkałem nikogo ze szkoły. No to jedziemy, pożegnać to miasto. Ostatni raz będę naprawdę tęsknić za tymi miejscami. Zaraz, ja poznaję ten odgłos, ale to niemożliwe. Gia! Co kurwa, myślałeś, że twój kumpel nie dowie się, że wróciłeś do San Francisco? Boże, nie wiedziałem, że jeszcze jesteś w San Fierro. Co u ciebie słychać, Ben? Wsiadaj na motor, mam dużo do opowiadania. Serio, stary, wiele się działo. To dokąd właściwie jedziemy? Zobaczysz, na razie jedź za mną i opowiadaj, co się działo u ciebie przez te 4 lata. Cóż, po wyjechaniu z San Francisco do Los Angeles rzuciła mnie dziewczyna, bo twierdziła, że motor jest ważniejszy od niej i mnie zostawiła. Ta, miałeś rację, ale wracając do tematu, potem moja matka zachorowała na białaczkę i muszę wyjechać z powodu braku pieniędzy na operację i na własne życie. Cholera, dobra, jedź za mną, mam dla ciebie dobrą robotę, która będzie idealna. Ale czy warto? I tak mam niedługo odlot do innego miasta. Nie pierdol, tylko jedź za mną. A opowiesz mi trochę więcej o tej robocie? Takie jakby bycie kurierem. Dostajesz paczkę, wieziesz ją w wyznaczone miejsce. Potem dostajesz hajs i tyle. Kurde, no nie wiem, ale dobra, prowadzi. A wiesz może, ile dostanę za jedną taką robotę? Gdzieś od 2000 do nawet 5000 od jednej dostawy. To kupa pieniędzy. Wiem, wiem, dobra. Jesteśmy niedaleko. Jedź za mną. Podążaj za Benem. Get to the next checkpoint. Muszę przyznać, że taki początek wykonany w nietypowy dosyć sposób, ale ma to swój pewien klimat. I tak w sumie jestem ciekaw, dokąd dokładnie będziemy jechać.
O, chyba jesteśmy na miejscu. Zdecydowanie. Kto lezie? Czego chcecie? A, Ben, to ty. A ten drugi? To jest mój kumpel Jimmy. Jesteśmy za robotą dla niego. To idźcie do szefa z nim gadać. Ostatnio kręci się tu dużo ciot z loko. Więc czego ci potrzeba, Ben? I... Mam na imię Jimmy. To czy twoje imię będzie warte zapamiętania, okaże się niedługo. Ben, kogo ty kurwa przyprowadziłeś? Niech szef mi uwierzy, w życiu nie widziałem tak dobrego kierowcy jak on. W takim razie niech zgłosi się do herszta, da mu coś do roboty. Ty możesz spadać, a ja z Benem muszę obmówić parę spraw. Podejdź do herszta bandy. A tam jest, okej. Jest jakaś robota dla mnie? Ta, w sumie coś się na pewno znajdzie. Wiem, udaj się na przystań, potem ci powiem. Dobra, biorę się do roboty. Jedź do doków. No to może z powrotem na swój motor. No i myślę, że nic nie stoi na przeszkodzie niż się udać w tamtą stronę. No i zobaczymy, czy to będzie coś związanego z akcją, a może coś będzie można pokombinować z naszymi umiejętnościami dotyczącymi jazdy na motorze albo w jakimś pojeździe. Co to za ludzie? Pewnie dotarłeś na miejsce. Jeśli tak, to musisz udać się do otwartego hangaru. Tam jest kontener, a w nim nasza własność. Powodzenia. Ben, coś ty mnie wpakował. Wkradnij się do hangaru. No to może sobie na sam początek podjedziemy od tej strony. I tak na wszelki wypadek już ustawię nasz motocykl w takiej pozycji. Dobra, ruszajmy. Pewnie to jakaś transakcja kartelów. Znajdź towar. Teraz jest pytanie, czy ja tam wejść na pewno powinienem. Może spróbujemy.
Ale wydaje mi się, że nie jest tutaj do końca bezpiecznie. Chociaż chciałbym mimo wszystko zobaczyć, co jest w środku tego kontenera. O, i rzeczywiście tutaj to było. To dobrze, że nie zmieniłem planów. To jest ta paczka. Teraz tylko wrócić do tej bazy motocyklistów. Zajebać go! W mordę. Wróć do siedziby. No cóż, nie jestem w ogóle uzbrojony, ale zobaczymy, czy będą mogli mnie dorwać. On ma shotguna, okej. Więc chyba trzeba się zawijać. W porządku, i akurat motocykl ustawiony w takiej pozycji mi się przyda, więc też myślę, że całkiem spoko zrobiłem, że o to zadbałem. No i myślę, że możemy wrócić bez żadnego problemu. Chyba nie widzę tutaj żadnego niebezpieczeństwa, więc pozostaje nam już za chwilkę podsumować całą akcję. No brawo, Jimmy! Jestem pod wrażeniem. Możesz wracać do swojego kumpla. Wykonałem zadanie. Zabrałem ten towar z przystani. Bart, że co kurwa? To teren kartelu. Masz pewność, że nie widzieli ciebie? Mów prędko. Widzieli mnie, ale im uciekłem. Stary, coś ty narobił, Boże. Kurwa, to oni! Jest ich więcej! Ciąg dalszy nastąpi. Misja wykonana, szacunek plus. Dobrze, w porządku, a zatem przejdźmy sobie do podsumowania tej produkcji. Zacznijmy sobie na sam początek od plusów. Po pierwsze, podobało mi się całkiem wprowadzenie do tej misji, które dla mnie osobiście ma swój styl oraz klimat. Ogólnie potrwało trochę czasu, wywiązała się w nim ciekawa dyskusja pomiędzy dwiema postaciami oraz wiem, co mam robić po nim dalej, a to jest istotne. Produkcja ma w sobie całkiem niezły klimat dzięki dobranej porze dnia, która według mnie pasowała do zamysłu tego dzieła, znacznie bardziej niż gdyby przykładowo rozgrywka toczyła się w środku dnia. Widziałem także, że autor podrasował niektóre miejsca w mieście dodatkowymi obiektami, pojazdami czy neutralnymi aktorami, no i dzięki temu prezentują się one lepiej pod kątem wizualnym. Sedno misji zostało wzbogacone o jakieś dodatkowe przerywniki, cutscenki czy zadanie, które polegało na wykradnięciu towaru z terenu przystani, co stanowiło pewne dodatkowe urozmaicenie misji. No i podobał mi się także fakt, że na czas tego zadania ograniczono nam ilość zdrowia do minimum, co może stworzyć pewne dodatkowe wyzwanie, zwłaszcza w trakcie początkowej ucieczki. Jednakże jeżeli chodzi o pozytywy, to ja osobiście niczego więcej się nie doszukałem. Przejdźmy sobie teraz do drugiej strony medalu.
Niestety wystąpiły widoczne problemy z pisownią, która w mojej opinii nie została poprawiona od ostatniego razu. Pojawiły się bardzo widoczne literówki, brak potrzebnych odstępów, przecinków, niektóre wypowiedzi powinny być nieco lepiej sformułowane. Przykładowo nie jest potrzebny dialog, który ma w sobie tylko jedno słowo dotyczące tej samej wypowiedzi. Należało tak skonstruować całą wypowiedź, aby obie jej części miały w sobie porównywalną ilość słów. Rzucają się też w oczy niepotrzebne powtórzenia w zdaniach. Oprócz tego pojawiły się angielskie napisy oraz drobne kwestie związane z kolorowaniem istotnych słów w poleceniach, w których wyraz herszta powinien widnieć na niebiesko lub czerwono, na co wskazywała następna cutscenka, natomiast słowo towar powinno być ukazane na zielono. Produkcja nie ma w sobie ogólnie ciekawej fabuły i wciągających wątków. Początek misji był interesujący pod tym kątem, ale później praktycznie wszystkie wypowiedzi dotyczą wykonywania poleceń. Warto było przedstawić informacje na temat bandy i jej ogólnej działalności, podobnie można było też postąpić z kartelem, któremu wykradliśmy towar. Dało się też znacznie lepiej podbudować poszczególne postacie. Zdaję sobie również sprawę z tego, że wątki postaci mogą się rozwijać w innych misjach planowanego storyline'u, jednak nie zmienia to dla mnie faktu, że dzisiejsze dzieło ma niewykorzystany potencjał pod tym kątem. Przejdźmy sobie do bardziej szczegółowych spraw. W dwóch momentach produkcji warto było wprowadzić drobne dźwięki audio, które ukazałyby ciekawiej i rzetelniej poszczególne chwile. Przykładowo scenka, na której nasza postać rozpoznaje głos oraz zakończenie misji, w którym dochodzi do ataku. W trakcie podróży w niektórych etapach zauważyłem, że praktycznie nic się nie porusza ulicami dużej metropolii. Oprócz stojących pojazdów oraz aktorów należało także zaprogramować kilka drobnych samochodów oraz pieszych, których byśmy mijali w trakcie jazdy motocyklem. Ogólnie wygląd bandy, dla której pracujemy, jest dla mnie trochę dziwny. Z jednej strony niektórzy członkowie przypominają część gangu motocyklistów, natomiast z drugiej poszczególni niekoniecznie. Przykładowo wygląd postaci szefa, jednego jego strażnika w środku mieszkania przy drzwiach czy drobnych osób przy pudłach nie pasował do ogólnego wyglądu i zamysłu tej bandy. Niektórzy aktorzy na cutscenkach prezentowali się w nijaki sposób. Poszczególni z nich są również niepotrzebnie uzależnieni od osób, które podjeżdżają w ich pobliże, co może doprowadzić do zepsucia animacji aktora. Jednym ze sposobów zlikwidowania tej drobnej wady jest ukrycie aktora tuż po wjeździe w punkt kontrolny, a następnie jego ponowne szybkie ustawienie z ciekawą animacją. Przejdźmy sobie teraz do momentu rozgrywającego się w hangarze na przystani. Tutaj nie do końca podobała mi się stworzona ucieczka. Uważam, że wrogowie powinni być tam lepiej zaprogramowani oraz posiadać większą skuteczność w walce. Tak naprawdę nawet gdybym nie opuszczał przez dłuższy czas kontenera, to i tak nie miałbym później problemu z opuszczeniem całego miejsca. Kiedy ponownie zawitaliśmy do bazy bandy, dla której wykonaliśmy zlecenie, odniosłem wrażenie, że postać Herszta pojawiła się za bardzo znikąd na cutscence. W zakończeniu produkcji można było zauważyć niepoprawnie zrobioną kamerę, która niepotrzebnie przenika przez jednego z aktorów. Ogólnie produkcja opiera się na prostych schematach, które robią się dosyć szybko monotonne. Tak naprawdę polegało to na tym, że po wprowadzeniu mamy za zadanie pojechać lub pójść do kilku miejsc, by coś pogadać albo zabrać. Brakuje tu też czegoś wciągającego. Dało się także urozmaicić tą misję jeszcze większą ilością różnorodnych zadań do wykonania.
Dzieło też nie jest rozbudowane, z konkretów można się tutaj naliczyć około 5-6 minut, a to jest za mały czas, aby mogło to stać na jakimś wysokim poziomie. Tak czy owak, na tym chciałbym zakończyć kwestię argumentów. Przejdźmy sobie do końcowych słów. A zatem jeśli chodzi o mój ostateczny werdykt. Ogólnie misja jest mocnym średniakiem i był to bardzo zbliżony poziom do tego, jaki widziałem ostatnio w przypadku tego twórcy. Początek, nie powiem, zapowiadał się ciekawie, aczkolwiek dzieło oparte głównie na wypowiedziach w późniejszej fazie nie trzyma według mnie należytego poziomu. Dla mnie najważniejsza była tutaj fabuła oraz pisownia, która niestety, ale od ostatniego razu nie została poprawiona. Dochodzą też szczegółowe sprawy, no i jest też trochę mało pozytywów. Moja dzisiejsza ocena to 2,5 gwiazdki. Sam Mission Pack być może wyjdzie ciekawie, jednakże musi mieć on zadbane najistotniejsze sprawy. Powinien też potrwać sporą ilość czasu. To wszystko, co mam do powiedzenia. Jeśli macie swoje zdanie, to zapraszam do przedstawienia go w sekcji komentarzy. Do usłyszenia następnym razem. Cześć!